Poranne pytania Radia Olsztyn, Andrzej Piedziewicz, witam Państwa, a naszym gościem jest dziś Wojciech Krztoń, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Olsztynie. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, witam w nowym roku wszystkich słuchaczy.
Zaczniemy od podsumowania roku ubiegłego na rynku pracy w województwie warmińsko-mazurskim. Na początku roku 2025 stopa bezrobocia wynosiła u nas 9%. Ile było na koniec 25, to jeszcze dokładnie nie wiemy. Takie pełne dane mamy za listopad, tylko że no właśnie w listopadzie ta stopa bezrobocia znów była 9%. W ciągu roku mieliśmy najpierw wiosenny spadek stopy bezrobocia, ale od czerwca ona właściwie nieprzerwanie do tego listopada szła w górę. Co się stało? Coś niepokojącego zadziało się na warmińsko-mazurskim rynku pracy?
Nie, aż tak niepokojącego na pewno nie. Są dwa powody jakby wzrostu bezrobocia w okresach jesienno-zimowo-wiosennych. Przede wszystkim tutaj, tak jak co roku, zawsze ta sezonowość się odbija na naszym województwie warmińsko-mazurskim rynku pracy. Sezonowość ma duże znaczenie. Jak pan wspomniał, to faktycznie od czerwca stopa bezrobocia wzrosła i ona jest taka sama jak w styczniu 2025 roku, ma 9%. A to wynika, że od 1 czerwca zmieniły się przepisy dotyczące osób bezrobotnych. Zostało złagodzone jakby posiadanie statusu osoby bezrobotnej, więc więcej osób może posiadać ten status, jest mniej wyrejestrowań. I z tego tytułu od czerwca odnotowujemy systematyczny wzrost stopy bezrobocia i przede wszystkim to jest tym spowodowane.
No a potem jesienią dołożyła się ta sezonowość, o której pan wspomniał. A jeśli chodzi o oferty pracy, czy one były cały czas?
Zgadza się.
Bo w ciągu roku pojawiały się takie no, różne, powiedziałbym, sygnały. Mówiło się o tym, że tych ofert pracy, tych nowych ofert pracy do urzędów pracy wpływa jednak mniej niż wpływało w roku 2024.
I to jest troszkę niepokojące, bo jakby faktycznie, jakby byśmy patrzyli tylko na ten czynnik, to mamy z tym problem, bo tych ofert jest zdecydowanie mniej. Szacunkowo, tak jak sobie przygotowałem się do dzisiejszego spotkania, to jest o ponad 29% ofert mniej niż w stosunku styczeń-listopad 2025.
Czy to oznacza jakieś spowolnienie gospodarcze? Jak pan to interpretuje?
Troszeczkę pewnie ma to jakiś wpływ, te spowolnienie gospodarcze, bo tych ofert jest zdecydowanie mniej. Wydaje się, tak jak się prognozuje, Krajowa Izba Gospodarcza prognozuje, że to jednak to odbicie gospodarcze będzie w 2026 roku i tych ofert pracy będzie więcej, w szczególności w nowych technologiach, czy też dotyczących opieki zdrowotnej.
No właśnie, to płynnie przeszliśmy do rozpoczętego już roku 2026.
Jakie są pańskie prognozy na ten rozpoczęty już 2026 rok? Będzie lepiej na rynku pracy? Czy należy się spodziewać jakiejś stabilizacji? Rozumiem, że istotnego pogorszenia na razie jeszcze nikt nie prognozuje.
Nikt nie prognozuje, gdzieś tam faktycznie przyglądaliśmy się danym statystycznym. Oczywiście te bezrobocie, tak jak tutaj wspomnieliśmy o tej sezonowości, będzie przez chwilę jeszcze wzrastało i pewnie zakręci się w Polsce około 6%, może troszkę powyżej. I ten cel,
Czyli u nas pewnie przebije te 9% w danych za grudzień i za styczeń, kiedy je poznamy.
tak uważam, że tak będzie, no ale to dalej uważamy, że to będzie po prostu związane i troszkę jeszcze z tym z legislacją, ale też sezonowością. Jest stabilizacja na rynku pracy. Myślę, że tutaj żadnego krachu nie przewidujemy i nie będzie z tym problemu. Odbicie będzie, bo jakby też są te środki z KPO, które jakby nakręcają gospodarkę i też tych ofert pracy powinno być więcej. Od marca, wiadomo, ruszą prace sezonowe, więc tutaj też tych ofert pracy będzie zdecydowanie więcej i tak przewidujemy.
Czyli raczej prognozy dość optymistyczne na 2026.
Stabilizacja. Stabilnie do przodu.
Panie dyrektorze, oczywiście urzędy pracy cały czas mają też pewne instrumenty do wspierania bezrobotnych. To ile pieniędzy będzie na wspieranie bezrobotnych w naszym województwie w tym roku?
A złożone pytanie, bo możemy tutaj powiedzieć i dla bezrobotnych, i też dla pracodawców. Ja chciałbym bardzo wspomnieć o Krajowym Funduszu Szkoleniowym, który jest przewidziany właśnie dla pracodawców, żeby mogli przeszkolić swoich pracowników, żeby zachować miejsca pracy. Podnieść kwalifikacje, zmienić im kwalifikacje, umiejętności. I tutaj na przyszły rok mamy...
Na ten rok już.
No właśnie, jeszcze nie mogę się przyzwyczaić na ten rok 2026.
Nikt nie może, to prawda.
Mamy przewidziane w województwie ponad 13 milionów 300 tysięcy złotych na same szkolenia dla pracodawców.
Na same te szkolenia i podnoszenie kwalifikacji. Mhm.
Tutaj są wskazane priorytety Ministerstwa do Spraw Pracy, jak też wojewódzkie związane z naszym rynkiem pracy, priorytety, w których pracodawcy muszą się zmieścić, żeby móc przeszkolić swoich pracowników. Wydaje się, że ta suma jest ok, bo ona jest wyższa niż w roku poprzednim. Natomiast jeśli chodzi o aktywizację bezrobocia, ja sobie tutaj posłużę się troszeczkę też danymi, żeby też być dokładniejszym, precyzyjnym. Przede wszystkim tak, w 2025 roku zaktywizowano prawie 11 tysięcy osób. Mówimy tu o aktywizacji różnymi elementami, takimi jak staże, szkolenia, czy też inne formy aktywizacji. Oczywiście do tego było doradztwo, pośrednictwo pracy, ale o tym już na razie nie wspominam. Na 2026 rok niestety mamy mniej środków niż w roku poprzednim.
Czyli jest więcej pieniędzy na szkolenia prowadzone przez pracodawców dla już zatrudnionych, natomiast mniej na wspieranie tych, którzy są bezrobotni.
Troszkę więcej. Przynajmniej na początku roku na pewno tych pieniędzy będzie mniej i tutaj jakby ogólną pulą dysponujemy na województwo, to jest ponad 94 miliony 800 złotych, to jest na województwo, na urzędy pracy. Z tego jest część współfinansowana z Europejskiego Funduszu Społecznego Plus i część, która jest z tego wyłączona. I ta druga część, niestety to jest ponad 11 milionów i jest 80% pierwotnie mniej niż w poprzednim roku, z tej części mniejszej, tak? Więc tutaj może powiatowe urzędy pracy mają problem jakby z tej części finansować, bo mają zobowiązania z poprzedniego roku. Z tej części mogą finansować na przykład roboty publiczne bądź prace społecznie użyteczne. Z tej drugiej części niestety na te działania będzie problem, przynajmniej na początku roku.
Czyli to na te właśnie działania
Podejmujemy, zarówno my, jak i Powiatowe Urzędy Pracy, jak i też samorząd województwa starania, żeby już była uruchomiona pierwsza rezerwa z ministerstwa, więc prognozy są takie, że będzie już w styczniu pierwsza rezerwa uruchomiona właśnie na te środki, żeby można było zabezpieczyć zobowiązania z tamtego roku. Też mamy sygnały, że ta rezerwa też będzie w kolejnych miesiącach też będzie uzupełniana. Natomiast urzędy pracy no mają 94 miliony, tak jak powiedziałem, prawie 94 miliony na aktywizację osób bezrobotnych. Będą mogły z tego skorzystać w większości form. Jakie to formy, to tak jak wspomniałem, bardzo popularne są staże dla bezrobotnych, czyli nabywanie kompetencji, umiejętności w miejscu pracy bez jeszcze zawierania stosunku pracy. Szkolenia dla osób bezrobotnych, które chcą podjąć pracę u jakiegoś pracodawcy. Bardzo popularne, choć kosztowne, ale bardzo popularne i bardzo efektywne są dotacje dla osób bezrobotnych, bo wiadomo, jednoosobowe działalności to zawsze było bardzo popularne i też dobrze, bo jakby te osoby wchodziły na rynek pracy i utrzymywały się dużo dłużej, więc tu jest ok.
dotacje na jednoosobowe działalności gospodarcze.
Mamy też prace interwencyjne, mamy też bon zasiedleniowy, więc powiatowe urzędy pracy dysponują szeregiem różnych możliwości, żeby zaktywizować osoby bezrobotne. Jeśli chodzi o szczegóły, to jak oczywiście zapraszam do powiatowych urzędów pracy w naszym województwie, żeby też zapoznać się ze szczególnymi obwarowaniami.
No dobrze, i na razie tych pieniędzy jest mniej, natomiast tak jak pan mówi, jest nadzieja, że to dofinansowanie przekazywane przez Ministerstwo Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej w ciągu roku się zwiększy. Zresztą takie są chyba doświadczenia wielu, wielu ubiegłych lat. Na początku tych pieniędzy było mniej, a potem były dokładane w ciągu roku.
Dokładnie tak. Jeśli chodzi na przykład o rok 24-25, to w 2025 roku było więcej pieniędzy niż w 2024. Teraz jest niestety mniej niż w 2026, będzie troszkę mniej niż, czy może nie troszkę, będzie mniej niż w 2025. Tak jak powiedziałem, Działamy, samorząd województwa, my, Powiatowe Urzędy Pracy działamy, żeby ministerstwo też uruchamiało pulę rezerwową, bo zawsze ją ma i w tym roku, z tego co wiem, też ma troszkę większą niż w latach ubiegłych.
To będziemy czekać na te pieniądze i na ich efekty.
Jasne.
Wojciech Krztoń, wicedyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Olsztynie, był gościem porannych pytań.
Mała uwaga, nie wicedyrektor, zastępca dyrektora. Od 1 czerwca zmieniło się nazewnictwo. Ja już się nauczyłem.
Myślę, że ta zmiana nazewnictwa jest na pewno z waszego punktu widzenia istotna. No to dobrze. Zastępca dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Olsztynie Wojciech Krztoń był gościem porannych pytań Radia Olsztyn. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam Państwa.